Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wielu mężczyzn dziś wygląda na silnych na zewnątrz, a jednak w środku czuje się słabych? To nie brak mięśni czy zasobów materialnych. To coś znacznie subtelniejszego, coś, co po cichu podkopuje pewność siebie i kierunek w życiu. Carl Jung, jeden z największych psychologów dwudziestego wieku, podkreślał, że ukryte siły w nas, a szczególnie energia seksualna, mogą kształtować nasze przeznaczenie, niezależnie od tego, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie. I właśnie we współczesnym świecie, gdzie bodźce erotyczne są obecne na każdym kroku, wielu mężczyzn nieświadomie rozprasza tę energię, tracąc ją z dnia na dzień. To nie jest opowieść o moralności ani osądzaniu. To obserwacja psychologiczna. Energia seksualna, jeśli jest nadużywana albo rozpraszana, staje się ukrytą słabością. Słabością, która potrafi zdominować całe życie. Spójrz wokół siebie. Media społecznościowe, reklamy, filmy – wszystko to z chirurgiczną precyzją żeruje na naszych instynktach. Każdy obraz, każde hasło, każdy filmik projektowany jest po to, by utrzymać nas w pętli krótkotrwałej stymulacji. Jung nazwałby to działaniem cienia, tej nieuświadomionej części psychiki, której boimy się spojrzeć w oczy. Kiedy nie potrafimy nadać sensu energii seksualnej, ona zamienia się w cienie, zaczyna nami kierować. Wtedy mężczyzna staje się obsesyjny, traci samokontrolę i coraz bardziej oddala się od własnego potencjału. Pamiętam historię mojego znajomego. Odniósł sukces w zawodzie, ale mimo to czuł pustkę i niepokój. Przyznał, że wciąż szukał krótkotrwałych bodźców, które miałyby wypełnić tę wewnętrzną dziurę. Ale to nie była droga do spełnienia, to była ucieczka przed własną niepewnością. I może sam też przeżyłeś coś podobnego. Jeśli tak, to nie jesteś sam. Za suchymi statystykami o stresie, depresji czy samotności wśród mężczyzn kryją się prawdziwe historie. Historie ludzi, którzy utracili kontakt z sobą. Jung ostrzegał, że jeśli pozwolimy, by pierwotne energie działały poza naszą świadomością, one przejmą kontrolę z cienia. Dlatego tylu mężczyzn, którzy osiągnęli sukces, w wieku średnim wpada w kryzys. Uświadamiają sobie, że osiągnięcia zewnętrzne nie niosą głębokiej satysfakcji, bo energia, która mogła budować coś większego, została rozproszona nawykami i zachowaniami, które nie karmią duszy. Ale uwaga, to nie znaczy, że seksualność jest czymś złym albo czymś, co należy tłumić. Wręcz przeciwnie. Jung uważał libido, energię seksualną, za jedną z najpotężniejszych sił rozwoju i twórczości. Problemem nie jest sama energia, lecz to, jak ją wykorzystujemy.
A współczesne społeczeństwo zamieniło ją w towar. Od obrazków na Instagramie po krótkie filmy wideo, wszystko projektowane jest z myślą, aby wywoływać pożądanie. Byśmy ciągle gonili za natychmiastową przyjemnością. A kiedy to się powtarza, mężczyzna traci zdolność głębokiego skupienia, dyscyplinę i poczucie celu. I to właśnie jest ta niewidzialna słabość. Ale jeśli spojrzymy przez pryzmat Junga, to także zaproszenie. Zaproszenie, by wreszcie stanąć twarzą w twarz z sobą. Pierwszy krok to szczerość. Przyznać przed samym sobą, że może rozpraszamy własną najcenniejszą energię. Nie po to, by się obwiniać, lecz dobrze zrozumieć, że za tą słabością kryje się ogromny nieodkryty potencjał. Jung napisał kiedyś: nie stajesz się oświeconym, wyobrażając sobie światło. Stajesz się oświeconym, czyniąc cień świadomym. I właśnie tam, w odwadze spojrzenia w ciemność, otwiera się brama do prawdziwej siły.
Wyłącznie osobisty wybór. To głębsza dynamika psychiczna. Cykl, który Jung nazwałby zaburzeniem równowagi między świadomością a nieświadomością. Rozmawiałem kiedyś z mężczyzną około trzydziestki, odnoszącym sukcesy inżynierem oprogramowania. Jego życie, przynajmniej z zewnątrz, wyglądało na pełne. Stabilna praca, grono przyjaciół, dobre zdrowie. A jednak czuł się wypalony, pozbawiony motywacji. Dostrzegł, że większość wolnego czasu pochłaniają krótkotrwałe bodźce. Od sugestywnych filmików w mediach społecznościowych po pogoń za natychmiastową przyjemnością. Powiedział: nie rozumiem, dlaczego czuję pustkę, skoro wszystko zewnętrznie jest w porządku. Wiem, że sam wysysam z siebie energię, ale nie potrafię przestać. Jego historia nie jest wyjątkiem. To część większej tendencji, o której wielu mężczyzn nie chce mówić. Jung podkreślał, że libido, energia życiowa, nie ogranicza się do pożądania cielesnego. To siła, która może karmić twórczość, pasję, sens. Ale gdy rozpraszamy ją na czynności, które niczego w nas nie budują, stopniowo tracimy kontakt z głębszymi warstwami siebie. Znam artystę, który odkrył, że kiedy skierował energię pragnienia w malarstwo i pisanie, odzyskał inspirację utraconą od lat. Mówił, że nie tylko tworzył więcej, ale też czuł spokój i silniejsze więzi z ludźmi wokół siebie.
Znam też innego człowieka, dawnego współpracownika, który ugrzązł w wiecznym odkładaniu rzeczy na później. Dopiero gdy spojrzał w lustro i nazwał problem po imieniu, zrozumiał, że ucieczka w krótkotrwałe bodźce niszczy jego energię i poczucie własnej wartości. To właśnie tak działa błędne koło. Niska energia, prokrastynacja, samokrytyka, ponowna ucieczka w stymulację. Nie teoria z książek, lecz codzienność wielu z nas. I tu pojawia się społeczeństwo nowoczesne, które ten problem nie tylko wzmacnia, ale i wykorzystuje. Pomyśl, jak zaprojektowane są platformy technologiczne. Każda funkcja, każdy dźwięk powiadomienia, każdy obrazek, wszystko po to, by zatrzymać twoją uwagę, by żerować na naturalnych popędach. Jung nazwałby to przejawem nieświadomości zbiorowej. Ale dodałby też, że rozwiązanie nie leży w obwinianiu technologii czy systemu. Ono zaczyna się w środku, od świadomości. Jeśli nie zatrzymamy się, by zapytać, dlaczego, dalej będziemy oddawać swoją energię w zamian za iluzję przyjemności. Przypomina mi się historia zawodowego maratończyka, który wpadł w kryzys psychiczny, gdy uzależnił się od bodźców internetowych. W pewnym momencie odciął je niemal całkowicie i całą energię skierował na trening. Efekt? Nie tylko poprawił wyniki, ale odzyskał radość życia. Przyznał, myślałem, że dyscyplina to tylko sport. Okazało się, że prawdziwa dyscyplina to sposób, w jaki zarządzam własną energią. To dokładnie to, o czym mówił Jung. Energia nie znika, ona zmienia formę. Jeśli jej nie ukierunkujemy na coś wartościowego, wróci do nas w destrukcyjny sposób. I tu pojawia się istotne nieporozumienie. Wielu mężczyzn sądzi, że rozwiązaniem jest tłumienie albo zaprzeczanie własnym pragnieniom. Ale Jung ostrzegał, ślepe tłumienie jedynie wzmacnia cień. Nie chodzi o to, by wypierać część siebie, lecz by ją świadomie uznać i nauczyć się nią kierować. Energia seksualna jest częścią ciebie, ale ty decydujesz, jak się wyraża. Może przez twórczość, może przez głębokie relacje, może przez budowanie celu większego od samego siebie. To wybór sprawia, że energia staje się siłą, a nie ciężarem.
Kiedy odważysz się spojrzeć na ten cykl i nazwać go po imieniu, robisz pierwszy krok, by go przerwać. To gest dojrzałości. Przestajesz obwiniać zład, przestajesz szukać szybkich rozwiązań, a wtedy z pozornego osłabienia wyłania się potencjał. I właśnie w tym momencie rozpoczyna się proces, o którym mówił Jung. Indywiduacja. Droga, na której nie jesteś już ofiarą własnych impulsów, ale przewodnikiem własnej energii.
Kiedy wchodzimy głębiej w tę drogę, trzeba zrozumieć jedno. Zachowanie energii seksualnej nie polega tylko na unikaniu czy powstrzymywaniu się. To proces ponownej integracji, pojęcie, które Jung cenił niezwykle wysoko. Nie chodzi o to, by odciąć od siebie jakąś część. Chodzi o to, by ją przyjąć, zrozumieć i włączyć do większej całości człowieka, którym chcemy się stać. Słyszałem kiedyś historię młodego przedsiębiorcy. Był uzależniony od krótkotrwałych bodźców tak bardzo, że stracił zapału do pracy. Nie uciekał jednak dalej. Nie narzucił sobie brutalnej dyscypliny. Zaczął obserwować siebie. Prowadził dziennik, zapisywał momenty najsilniejszych impulsów i odkrył, że za każdym z nich kryły się emocje, których unikał. Lęk, samotność, strach przed porażką. Gdy zaczął się z nimi mierzyć, zauważył, że same impulsy tracą siłę. Powiedział, nie muszę już walczyć z tym siłą woli. Kiedy naprawdę słucham siebie, energia, która kiedyś mnie dręczyła, staje się twórczym napędem. Jung nazwałby to procesem indywiduacji, wędrówką, w której niechciane fragmenty naszej psychiki zostają włączone w światło świadomości. W takim spojrzeniu energia seksualna nie jest powodem do wstydu. Jest żywym strumieniem, zdolnym karmić odwagę, twórczość, głębsze więzi. Ale by tak się stało, musimy nauczyć się obserwować siebie i być ze sobą absolutnie szczerzy. Przypomina mi się mistrz sztuk walki, którego kiedyś spotkałem. Opowiadał, że wielu młodych uczniów przychodziło nie tylko by nauczyć się obrony, ale by odzyskać skupienie i siłę wewnętrzną, zgubioną w świecie pełnym pokus. Mówił o jednym chłopaku, rozproszonym, niespokojnym, który gdy zaczął kierować swoją energię w trening, nie tylko zrobił ogromne postępy w walce, ale też zyskał pewność siebie i poprawił relacje z innymi.
To potwierdza myśl Junga. Energia staje się niszcząca tylko wtedy, gdy nie ma dla niej kierunku. Gdy znajdziesz cel naprawdę znaczący, libido, energia życia, naturalnie przemienia się w siłę budującą. Pomyśl o artystach, wynalazcach, wielkich liderach. Oni nie byli pozbawieni pragnień. Oni nauczyli się zamieniać je w coś większego niż chwilowa satysfakcja. Nikola Tesla oddał całą energię swojej pracy naukowej zamiast tracić ją na ulotne przyjemności. Jego przykład, choć ekstremalny, pokazuje moc skoncentrowanej energii. Ale ta droga nigdy nie jest łatwa. Świat nieustannie przypomina ci, by sięgać po przyjemność tu i teraz. I tak, czasem się potkniesz. Jung przypominał, cień nie znika w jedną noc. Kiedy więc upadniesz, nie karz siebie. Potraktuj to jako szansę, by jeszcze lepiej zrozumieć, co dzieje się w twoim wnętrzu. Pewien mój przyjaciel postanowił zrobić detoks digitalny. Na miesiąc usunął wszystkie rozpraszające aplikacje. Pierwsze dni były trudne. Pustka, niepokój, ale po kilku tygodniach zauważył, że ma więcej energii, czyta więcej, pisze muzykę, częściej spotyka się z ludźmi. I nie tylko stał się bardziej produktywny, poprawiła się jakość jego życia i relacji. Kiedy sam doświadczysz tej różnicy, że masz więcej energii, większe skupienie, że twoje życie nabiera sensu, zrozumiesz, to nie rezygnacja z przyjemności, lecz odzyskanie nad nią panowania. To właśnie przejście od życia sterowanego przez nieświadomość do życia w pełni świadomego. A Jung uważał to za istotę dojrzałości psychicznej. Bo w chwili, kiedy przestajesz uciekać w natychmiastowe bodźce i zaczynasz używać tej energii, by budować, wychodzisz z błędnego koła, które narzuca ci społeczeństwo i stare nawyki. I wtedy zaczynasz pisać nową historię swojego życia. Nie jako człowieka kontrolowanego, lecz jako tego, który sam tworzy swoją siłę i sens.
Na tym etapie podróży musimy porozmawiać o kierowaniu energią, czymś, co Jung uznałby za krok niezbędny w procesie indywidualizacji. Samo zachowanie energii nie wystarczy. Jeśli nie ma dla niej kanału, którym mogłaby płynąć, znajdzie drogę powrotną do starych nawyków.
Jeden z moich przyjaciół, wolny strzelec zajmujący się fotografią, powiedział mi kiedyś, że naprawdę zmienił się dopiero wtedy, gdy nauczył się kierować swoją energię pożądania w stronę projektów twórczych. Rozpoczął cykl zdjęć dokumentalnych o życiu miejskim. Przedsięwzięcie wymagające cierpliwości i głębokiej obserwacji. Opowiadał, że wcześniej często czuł się rozproszony i niespokojny, ale kiedy zanurzył się w projekcie, poczuł nieprzerwany przepływ kreatywności i sensu. To właśnie dzięki temu przekierowaniu energia, która wcześniej się rozpraszała, stała się źródłem inspiracji zasilającym jego pracę i życie. Carl Jung wielokrotnie podkreślał, że energia psychiczna nie znika, zmienia tylko formę. Kiedy nie pozwalasz, by energia seksualna została roztrwoniona, zaczyna wyrażać się w innych działaniach i to daje ci szansę wybrać, w co ją ulokujesz. Pomyśl o zawodowym sportowcu. Wymagający trening nie tylko kształtuje ciało, ale uczy także dyscypliny i kontroli nad energią. Spotkałem kiedyś trenera personalnego, który mówił, że wielu jego podopiecznych nie trafia na siłownię jedynie po to, by poprawić wygląd, lecz by znaleźć kanał dla swojej energii. Jeden z nich po bolesnym rozstaniu zaczął ćwiczyć z pełnym zaangażowaniem. Nie tylko przemienił swoje ciało, ale odzyskał pewność siebie i chęć do życia. To samo dzieje się w twórczości. Wielu pisarzy, muzyków czy projektantów odkryło siłę w przekształcaniu intensywnych emocji w dzieła sztuki. Energia seksualna, potężna i natarczywa, kiedy zostaje włączona w proces twórczy, staje się niewyczerpanym źródłem. Dobrym przykładem jest Hermann Hesse, głęboko inspirowany Jungiem. W momentach kryzysu zamiast uciekać w niszczące nawyki, Hesse potrafił przetopić cierpienie i tęsknotę w literaturę, która do dziś porusza ludzi. To dowodzi, że nawet najbardziej chaotyczne impulsy, gdy odpowiednio ukierunkowane, mogą stać się materiałem do stworzenia czegoś pięknego i znaczącego. Jednak takie przekierowanie rzadko przychodzi samo. Czasem zaczyna się od małych, celowych kroków. Jeden mężczyzna wyznał mi, że codziennie poświęcał dziesięć minut, by zapisać rzeczy, które chce stworzyć, zamiast tego, co chce skonsumować. Tylko dziesięć minut, a jednak zmieniło to jego perspektywę. Z człowieka reagującego na bodźce zewnętrzne stał się kimś, kto świadomie kreuje. Gdy te dziesięć minut przerodziło się w nawyk, zauważył, że coraz rzadziej sięga po szybkie ucieczki od rzeczywistości.
Takie drobne kroki, choć pozornie niewielkie, budują nową podstawę do kierowania energią. Jung przypominał również, że rozwój emocjonalny i społeczny to część nierozłączna tego procesu. Jeśli skupisz się wyłącznie na produktywności lub osobistych osiągnięciach, nie zaniedbując prawdziwych relacji, energia ta nadal może zmienić się w inną formę obsesji. Znałem młodego muzyka, który był tak skoncentrowany na karierze, że nie zaniedbał więzi z ludźmi. Później przyznał, że sukces bez nikogo, z kim mógłby się nim podzielić, pozostawił go pustym. Dopiero kiedy nauczył się otwierać i budować głębokie, autentyczne relacje, stał się szczęśliwszy, a jego muzyka nabrała znacznie większej głębi. Dlatego przekierowanie energii to nie tylko zastąpienie złego nawyku dobrym, to budowanie całego ekosystemu dla twojej duszy, miejsca, w którym energia seksualna, emocje, twórczość i relacje splatają się w harmonijną całość, tworząc bogactwo i równowagę. Tak właśnie zaczynasz wychodzić z roli kogoś, kto jest kontrolowany przez swoje pragnienia i wchodzisz w rolę przywódcy swojego życia. A gdy zobaczysz, jak te małe zmiany kumulują się w wielkie skoki, zrozumiesz, że słabość, która kiedyś cię powalała, może stać się fundamentem nowej siły. I w tej chwili pojmiesz, że ta podróż nie polega na zaprzeczaniu ani tłumieniu instynktu, lecz na tym, by nauczyć się go kochać i prowadzić ku życiu pełniejszemu znaczeniu. Kiedy kończymy tą podróż, dostrzegamy, że ukryta słabość współczesnego mężczyzny nie jest wyrokiem dożywocia, lecz zaproszeniem do dojrzewania. Kiedyś Carl Jung powtarzał, że ciemność wewnętrzna nie istnieje po to, byśmy się jej bali, ale byśmy się z niej uczyli. Energia seksualna. Ta sama, która bywała roztrwaniana lub wykorzystywana, okazuje się jednym z kluczy do otwarcia drzwi prowadzących do najgłębszej ludzkiej siły. Pamiętam opowieść pewnego mężczyzny w średnim wieku, którego spotkałem na kursie medytacji. Przyznał, że wcześniej uciekał w nałogi, gdy praca i rodzina stawały się zbyt trudne. Ale kiedy nauczył się siedzieć w ciszy i obserwować swoje emocje, odkrył w sobie źródło energii. Spokojny, lecz niewzruszony. Przestał szukać ucieczki, a zaczął wykorzystywać czas i siły, by odbudować relacje z żoną i dziećmi. Powiedział, to co zmieniło moje życie, to nie było odrzucenie pragnień, lecz nauczenie się, jak pozwolić im prowadzić mnie ku rzeczom bardziej znaczącym.
To odzwierciedla prostą prawdę. Prawdziwa siła nie rodzi się z brutalnej kontroli czy żelaznej dyscypliny, ale z głębokiego zrozumienia i samopanowania. Gdy zaczynasz pojmować, jak działa energia wewnętrzna, dostrzegasz, że każda pokusa, każda żądza niesie ze sobą wiadomość. To nie wróg, lecz sygnał. Jeśli nauczysz się słuchać i prowadzić je w odpowiednim kierunku, nie tylko chronisz się przed pułapkami konsumpcyjnego świata, ale także uwalniasz twórczą moc i żywotność, o jakie nigdy byś się nie podejrzewał. Słyszałem kiedyś o grupie przyjaciół, którzy wspólnie podjęli wyzwanie. Zamiast spędzać wieczory na rozpraszających nawykach, postanowili razem uczyć się nowych umiejętności – rysunku, pisania, gry na instrumentach. Początkowo miał to być tylko miesięczny eksperyment, ale rezultaty okazały się głębokie. Jeden odkrył pasję do malarstwa, inny rozpoczął mały startup. Najważniejsze jednak było to, że poczuli się bardziej połączeni, mniej samotni, a energia, którą wcześniej marnowali, odrodziła się w czymś naprawdę wartościowym. Takie historie pokazują, że przekierowanie energii przemienia nie tylko jednostkę, ale i wspólnotę. Z perspektywy Junga ten proces to właśnie indywidualizacja, droga ku stawaniu się pełnią samego siebie. Przestajesz być jedynie produktem instynktu czy nacisku społecznego. Reklamy, algorytmy i ulotne obrazy nie definiują już twojej wartości. Ty sam stajesz się sternikiem swojej energii, człowiekiem, który wybiera życie prawdziwe i znaczące. I gdy to się dzieje, nie tylko podnosisz jakość własnej egzystencji, ale inspirujesz także innych. Lekcja, która płynie z tego wszystkiego, jest jasna. Siła wewnętrzna nie pochodzi z pogoni za chwilową przyjemnością ani z unikania własnego cienia. Rodzi się z odwagi, by się mu przyjrzeć, zrozumieć go i przekształcić w siłę twórczą. Nie potrzebujesz doskonałego świata ani idealnych warunków, by zacząć. Wystarczy szczerość wobec siebie i gotowość do pierwszych kroków. Nie lekceważ małych zmian, dziesięciu minut dziennika, jednego treningu, jednej prawdziwej rozmowy. To wszystko może stać się ziarnem życia pełniejszego i bardziej spełnionego. Dlatego jeśli kiedykolwiek poczujesz, że utknąłeś w błędnym kole rozpraszania i utraty energii, pamiętaj, wciąż nosisz w sobie źródło siły czekające na przebudzenie. Jung zostawił nam mapę. Spójrz w dal ciemności, rozpoznaj ją i przemień w światło. To nie jest droga krótka, ale jedyna, która prowadzi do prawdziwej wolności i mocy. A kiedy zdecydujesz się ją iść, to nie tylko przełamiesz ukrytą słabość współczesnego mężczyzny, odnajdziesz życie bogatsze w sens i życie, którym naprawdę kierujesz.